Psiemka. Tegoroczna jesień obfituje w kolejne psie eventy. Tym razem odwiedziliśmy Gliwice, gdzie po kilku latach nieobecności wróciło wydarzenie pod tytułem Wariacje na cztery łapy - Psistanek Gliwice. Zapraszamy na relację. 1 października miała miejsce 12. już edycja tego wydarzenia. Więc można powiedzieć, że coroczne spotkania w parku z podopiecznymi Gliwickiego Schroniska dla Bezdomnych Zwierząt na stałe wpisały się w harmonogram imprez miejskich, z małą przerwą z uwagi na pandemię i jej skutki. Mimo kilkuletniej przerwy gliwiczanie nie zawiedli. Niektórzy wiedzieli już, że tradycyjnie na pewno będzie na co popatrzeć. I jak widać, byli bardzo dobrze przygotowani. Rzeczywiście, myślę, że każdy, kto był, widział na żywo pokazy umiejętności psiaków. No nie mógł czuć się zawiedziony, bo to nie były jakieś tam sztuczki, tylko naprawdę popis efektów długiej pracy trenerskiej i wypracowanej relacji pomiędzy psem a opiekunem. Świetnie się to oglądało i zapewniam, że materiał filmowy to nie to samo, co zobaczyć to na żywo. Dlatego fajnie, że jest takich imprez coraz więcej. Naprawdę polecamy każdemu, korzystajcie, jeśli tylko dowiecie się o podobnym wydarzeniu w waszej okolicy. No nie ma nad czym się zastanawiać, przybywajcie, a ja założę się, że wielu z was wyniesie z takiego wydarzenia dobry fan. Może jakąś wiedzę zaczerpniętą z wykładów czy od behawiorysty, a może nawet pieska ze schroniska, kto wie, kto wie. Najczęściej za takimi wydarzeniami stoją ludzie dobrej woli, którzy poświęcają swój czas zupełnie bezinteresownie w imię słusznej sprawy. Fajnie, że są tacy ludzie jak Ania, współodpowiedzialna za realizację tegorocznej edycji.
Cześć, cześć Ania. Cześć Ania.
Cześć, ja jestem Ania Filipiak, jestem tutaj 12 raz. Brałam udział we wszystkich edycjach jako uczestnik. W tym roku mam okazję poprowadzić całą część pokazową. Jestem organizatorem, promujemy pieski ze schroniska, żeby jak najwięcej osób przyszło, zobaczyło, że z każdym psem można wykonywać jakąś aktywność.
Dobrze, Aniu, powiedz nam jeszcze, co dzisiaj w programie, co przewidziano, co już było, a co jeszcze przed nami.
Już za nami pokaz Nosework szkoły dla psów Agaty Taraszkiewicz. Za nami już pokaz Sylwii Bryniarskiej ze szkoły z Jaworzna.
Cześć, jestem Sylwia Bryniarska, jestem właścicielką szkoły Artsfera z Jaworzna.
I tutaj przed chwilką udzielałaś takiego fajnego wykładu. Przybliż nam pokrótce, o czym opowiadałaś.
Była to prezentacja, jak poprawnie wykonać takie, nazwijmy to w warunkach domowych, badanie psa, mające na celu kontrolę ortopedyczną stanu jego zdrowia. Po badaniu ortopedycznym była krótka prezentacja ćwiczeń, które możemy wykonywać sobie w warunkach domowych, nawet przy kiepskiej pogodzie z psami, aby dbać o ich kondycję nie tylko na spacerach. I są to ćwiczenia dla każdej grupy wiekowej. Psów oczywiście muszą być dostosowane odpowiednio do kondycji, wagi, wielkości pieska oraz ich wieku i możliwości fizycznych.
No i teraz zasadnicze pytanie, czy to działa?
Działa przede wszystkim regularność i systematyczność, bo niezależnie od tego, co będziemy robić, jeżeli będziemy robić to odpowiednio często, to zawsze przyniesie nam to rezultaty.
Co przed nami? Przed nami jeszcze pokazy frisbee, dog frisbee, czyli latających talerzy. Pochwalą się umiejętnościami różnych sztuczek, różnych nie wiem czego. <laughs>
Co jakiś czas na środku prezentują nam się pieski ze schroniska.
Tak, dzisiaj jest program taki, że najpierw występują pieski schroniskowe, bo przede wszystkim akcja jest schroniska, promujemy tutaj pieski do adopcji. Przyjechały pieski z gliwickiego schroniska. Trochę wytnijcie tych moich rzeczy. <laughs>
Jest z nami pani kierownik ze schroniska dla bezdomnych zwierząt w Gliwicach.
Barbara Malinowska.
Pani Barbaro, co tutaj dzisiaj możemy zobaczyć? Podobno jest całkiem sporo psiaków z gliwickiego schroniska.
Tak, jest sporo psów, prawie 20 psów, większość w podeszłym wieku, bo w naszym schronisku większość psów to są psy starsze.
No właśnie, chciałem zapytać, ile teraz na stanie w Gliwicach jest piesków czekających na nowy dom, na nowe rodziny?
Około 80 psów i to jak na standardy schroniskowe nie jest duża liczba. Natomiast mamy bardzo dużo kotów w schronisku, bo jest ich ponad 150. Rzeczywiście mnóstwo. I pomimo, że jesteśmy tutaj z psami i szukamy dla nich domów, to w tej chwili nasza uwaga skupia się też mocno wokół kotów, bo jest ich naprawdę bardzo dużo i bardzo byśmy chcieli dla nich znaleźć dobre domy. Ale te psy, które tu są, też są bardzo potrzebujące, bo są to psy starsze.
Takie pieski starsze, no ciężej mają o nowy dom, ludzie zazwyczaj ich nie chcą. A to nie do końca tak jest. Taki starszy piesek sporo radości może dać, wnieść do domu.
Tak, i też często ludzie starsi do nas przychodzą i mówią, no nie jesteśmy najmłodsi, chcemy już psa starszego, spokojnego, taki, który będzie z nami do końca, że my mu zapewnimy opiekę do końca jego dni. Kilka dni temu przekazaliśmy do adopcji 14-letnią suczkę i chyba 16-letniego pieska. Takie naprawdę staruszki wymagające, no wymagające troski, takiej opieki. Były całe i sprawne, natomiast już takie rzeczywiście starowinki.
Często podkreśla się, jak trudno adopcję piesków starszych czy kalekich i tak jak pani Barbara zauważyła, muszą trafić na kogoś, kto jest w pełni świadomy. No, mówiąc kolokwialnie, wie, na co się pisze. To niezwykle trudne zadanie, dlatego chcemy dołożyć swoją małą cegiełkę w promowaniu takich psiaków i przedstawiamy Wam kilka schroniskowych seniorków.
No Krepel jest starszym pieskiem, ma około 9 lat, nie lubi brania na ręce. Trafił do nas, myśleliśmy, że to jest początkowo choroba skóry, a okazało się, że po prostu miał problemy z pchłami. Był wyłysiały, więc unikał długich spacerów po słońcu.
Teraz się akurat boi, bo ma cały czas ogonek w dole, nie jest zachwycony, że musi tutaj być. Ale ogólnie ze smaczki bardzo chętnie przychodzi, daje się głaskać, tylko trzeba mieć dobre podejście. Bardzo delikatnie, bardzo spokojnie, bo jest delikatnie wystraszony. Dzieciom daje się głaskać, ale tak jak przed chwilą powiedziałam, nie możemy podchodzić bardzo tak intensywnie od przodu, od pyszczka, tylko głaszczemy delikatnie, pokazując mu najpierw rękę i dopiero potem głaskamy. Nie wiemy, jak reaguje na koty, bo nie ma styczności z takimi kotami, które wolno chodzą, nie? Po schronisku. Raczej to jest tak, że on wychodzi sam, bez innych piesków towarzyszących mu.
Ela trafiła do schroniska naszego w Sośnicy z interwencji. Była psem, który mieszkał w bardzo ciężkich warunkach. Była praktycznie zagłodzona, więc była tylko skóra i kości. I najprawdopodobniej też były tam jakieś guzy, no ale okazało się, że tu jest w porządku. Jak widać, że Ela już zupełnie inaczej wygląda niż jak do nas trafiła. Jest psem bardzo, bardzo przyjaznym, bardzo lubi towarzystwo ludzi. No, na człowieka reaguje bardzo, bardzo przyjaźnie, zresztą to widać, jak się teraz też do pana tutaj tuli.
Tak.
I szukamy dla niej takiego domu właśnie spokojnego, może niekoniecznie, że tak powiem, z małymi dziećmi, jednak z takimi dziećmi starszymi. Ela bardzo lubi długie spacery, mizianie i oczywiście smakołyki.
Mhm.
Ale jak najbardziej jest to pies bardzo, bardzo przyjazny, milusiński, do miziania, tulenia.
Ela, trzy słowa do mikrofonu. Szukam domu, szukam domu, szukam domu.
No to jest Bąbel, ma 10 lat, mimo że zachowuje się, jakby miał, jest taki pełen energii strasznie, <laughs> bo zawsze lubi się bawić. No jest u nas na tym czasie i ma rehabilitację 3 razy dziennie, ma takie elektrony takie.
Jakiego domu Bąbel potrzebuje?
No na pewno takie, które się nim zaopiekuje i będzie z nim w każdej chwili.
Generalnie do bloku się nie nadaje, prawda?
No na pewno
Potrzebuje jakiegoś domu najlepiej parterowego, bez schodów.
tak, bez schodów i na parterze najlepiej.
Cześć Bąbel, cześć, cześć. A powiedz, jest agresywny, nie wiem, jak reaguje na koty, jak jest wobec dzieci.
Nie, nie. Na koty? Na początku reagował na koty tak, że na nie po prostu szczekał, bo nie wiedział do końca, co to jest, są za zwierzęta, ale później już po paru dniach jest taki, przyzwyczaił się do tego już.
I bardzo lubi zabawki.
Tak, bardzo. Pluszanki, wszystko.
No wiemy, że to będzie trudna adopcja. No jest to ogrom pracy i poświęcenie, żeby się takim psem zająć, ale wiemy z doświadczenia, że nawet takie psy znajdują domy i opiekę.
Zapraszamy Was oczywiście na stronę schroniska, gdzie będziecie mogli zapoznać się z aktualną listą podopiecznych. Link w opisie. W gąszczu gości spotkaliśmy trio psiaków, które choć nie są podopiecznymi schroniska, to również szukają swoich nowych domów, a dotychczas los nie był dla nich łaskawy.
To psiaki odebrane interwencyjnie z domostw, które nie chciały skorzystać z oferowanej pomocy, które nie stosowały się do zaleceń, a w których warunki do życia psa lub jego stan zaniedbania był po prostu niedopuszczalny.
Ja mam na imię Ola.
Jestem Ania.
Jestem Irek.
OTOZ Animals Inspektorat Gliwice.
No właśnie, o tych inspektorach to dużo różnych plotek krąży, więc może rozwiejmy wątpliwości, powiedzmy, czym się zajmujecie.
Zajmujemy się ratowaniem zwierząt. Leczymy, znajdujemy im domy, pomagamy z karmą, pomagamy tym, którzy nie są w stanie już tych zwierząt, nimi się zajmować.
No właśnie, ja myślę, że słowo klucz to jest to, że pomagacie. No i właśnie, jesteście tutaj z takimi medialnymi psiakami, które bardzo chcą coś powiedzieć. Co to są za psiaki?
To jest Balu, ma 8 lat, jest odebrany interwencyjnie tak samo. Jest bardzo grzecznym pieskiem, no troszkę choruje, ale jest bardzo dobrym pieskiem, jest do adopcji, także polecamy. Także można się z nami kontaktować przez maila, przez stronkę OTOZ Animals Inspektorat Gliwice.
Kubuś to jest senior, on miał guza na odbycie, no to została zrobiona operacja, no, za którą też musieliśmy zapłacić, ale w tym momencie piesek już jest, dobrze się czuje, dochodzi do siebie, poznał, co to jest człowiek z tej lepszej strony, no i jest do adopcji, szuka spokojnego domu.
Jak widać, gaduła straszna z niego.
Tutaj mamy Dingo. Dingo to jest pies bardzo taki aktywny, chętny do pracy.
Nie gadaj tyle.
Jest to pies około tak dwuletni, bardzo wpatrzony w człowieka. To jest, jak ja bym powiedziała, że jest taki diament do oszlifowania. Zachęcamy też tu udziału zostania wolontariuszem, bo też mamy takie akcje.
Tak.
I raz to teraz mamy właśnie koleżanki, dwie są nasze świeżynki, bym powiedziała.
Tak.
A później po jakimś czasie można zostać inspektorem, no ale to już trzeba troszkę w tym otozie pobyć, nie?
Później można...
No to jest totalnie praca, to jest totalny wolontariat, za to nie otrzymujemy pieniędzy. Po prostu robimy to, bo to lubimy i chcemy pomagać zwierzętom. Nie jest to czasem łatwe, bo patrzymy na cierpienie zwierząt, to raz, wszelkie.
Tak jest. Ale to robimy, bo to kochamy i ktoś to musi robić, tak?
Tak.
Ratować przede wszystkim.
Czyli trzeba mieć generalnie podsumowując bardzo silną psychikę.
Tak.
No ja już jestem w OTOZ-ie 5 lat, także no coś o tym wiem, dużo tego przeżyłem interwencji, tego było naprawdę multum. Dużo, dużo, dużo psów dobrałem, dzięki temu mają lepsze domy, także naprawdę no...
Bardzo
Trzeba to kochać i po prostu to lubić robić, nie?
cieszą też te
I silną psychikę bardzo, to jest najważniejsze.
metamorfozy cieszą bardzo nas, nie?
Też, tak, to jest najważniejsze. Jak pies jest odebrany z takich warunków, że tak powiem, złych, ale potem jak go widzę w tym domku nowym, jak go się cieszy, to dla mnie to jest
Na dziś to by było na tyle. Dziękujemy, że obejrzałeś ten odcinek. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, polecam kliknąć w dzwoneczek, bo to zdecydowanie nie był ostatni jesienny event, na którym zawitaliśmy. Siemka!